Więc otworzę sobie Reshirama dzisiaj. Także co? No odpakujemy tego. Tylko czekajcie, koszulki ja mam jeszcze stare, to nie będę tych otwierał. Czekajcie. Dobra. Yy, mam. Jeszcze toploadery. Czekajcie, czekajcie. Chyba że za chwilę wyciągnę. Dobra, wyciągnę teraz. Nie ma co czekać. Dobre karty wpadną. To co, bez toploadera? Kurde, nie mogę wyciągnąć. Halo. Dobra, mam, mam. W tej puszce są. Są tu nawet krobat jeszcze jest w środku. Yy, czy ja wam w ogóle powiedziałem, żeście subskrybowali? Nie wiem. A lajkowali też nie wiem. Kurde, nic nie wiem. Nic nie wiem. Halo, coś mi się rusza. Z- ruszyłem, kurde, jak te papiery brałem. Naprawdę jest dużo. I dobra, to blodery na bok, koszulki na bok. Moja pierwsza puszka z Shining Fates zostanie właśnie otwarta. Czekajcie, czekajcie. Coś tu się dzieje niedobrego. Ale co to ja nie wiem. Chyba wszystko jest git, nie? Kurde. Oh. Otwieramy. O kurde. Dobra, jest. Grafiki naprawdę fajne. Mam wszystkie pięć, jeszcze dodatkowo po dwie. Także jest git. I tu karteczka. No, sorki, kurde. A emocje dzisiaj chyba tak się otwiera. Albo dobra, to jest dwustronnie. Uwaga! Co tu będzie? Przekonajmy się. O kurde! Genesect! Czyli tu są różne. Różne konia. Widzimy, ktoś Mewtwo trafił i Manaphy. A tu jeszcze są inne. O kurde. Ja sobie... Dobra, niech tu leży. Ja sobie później zapakuję w koszulkę. Tak na pół jakby koszulkę daję do środka i później zszywaczem albo taśmą. Mamy obrazek Reshirama. Czekajcie, ja coś muszę sprawdzić. Czy on wejdzie do koszulki? Patrzcie! O nie. Nie wchodzi. A nie wiem.
O kurde. Halo, tu tak zawsze ciężko wychodzą te boostery. Mamy puszkę. Naprawdę? Naprawdę tak? Ech, czas leci, czas leci. Ej, najpierw ten. Czy, czy dzisiaj wszystkie otworzymy, czy zostawić? No następny. Chyba zaraz będę to otwierał, bo już się nie mogę doczekać, zobaczyć, co jest w środku. Muszę. O! Dobra, lecimy. Kurde. Ja przypominam, że tej, tej puszki nie, mia nie miałem brać. Miałem ją zostawić. Wróciłem się po nią. Także zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymajcie kciuki. To nawet nie musi być Charizard. Może być Suicune yy, jako Shiny i Skyla jak z tyłu. Albo może być któryś złoty, może być Amazing Rare. Może być jakiś V MAX Shiny Full. To naprawdę nie musi być tylko Charizard. Z tyłu może być Poke... Yy, jak on Guy? Poke Guy czy coś takiego. Może być ta Eevee w przebraniu. Może być yy, Skyla właśnie. No naprawdę, duży jest yy, tutaj wybór yy, pożądanych rzeczy. Tyłaki. Rusted Sword. Spinarak. Trzymajcie kciuczki. I łapki w górę. Rowlet. Morpeko ucieka. Biegnie, bo wie, że za nim coś tu się skrywa. To już teraz. Dziękuję. Dziękuję. Co tu mamy? O kurde mać! Najlepszy V. Najlepszy V jaki jest. O mój Boże. O mój Boże! Co jest? Co jest? Czekajcie. Czy... O kurde mać. Karol... <laughs> Miałem zostawić to! O, jak mi się już ręce spociły. Ja nie mogę, miałem... Miałem... Z... Miałem zostawić tego...
Tak jest! Kurde mać! Kurde mać! <laughs> O Jezu! Co jest? Dawaj to w lodery dwa. Do... O mój Boże! To jest mój najlepszy boost. Trzęsą mi się ręce. To jest mój najlepszy booster Shining Fates, jaki otworzyłem. O mój Boże! O mój Boże! Co jest? Karali... Nie wierzę, co? Najlepszy Shiny V, jaki jest. I jeszcze trener do tego. Dobra, yy, otwieram jeszcze jeden. Słuchajcie. Jakby nic nie wpadło, to bym zostawił, ale jako, że to, to już... Kurde, jestem zarobiony. Wy tam ceny już widzicie, ja jeszcze tak... Ceny się zmieniły niż te, co były na początku. Ale o mój Boże! Tak zacząć? I ja miałem to zostawić. Już wam to mówię dziesiąty raz, ale dobra. Miałem zostawić to. Dół niezniszczony chyba nie. O mój Boże! Co się stało? Nie wierzę w to. Energia. Zapomniałem energii zgadywać. Kurde, dobra. Floatzel. Team Towel. Rotom. Nie wierzę. Dwie karty zawaliste za jednym zamachem. O, a tu mamy to. Shinx. Grookey. Trapinch. Na zakończenie. To jeszcze nie teraz. To już teraz. Reverse, dobra, okej. Okej, jest Shinx. Na końcu Professor Research. Dobra, nie jest źle. W tym ostatnim. Już trudno, ale to oddało wszystko. Ile ten Ditto jest wart? Z sześć dych? siedem? Czy już spadł? On był chyba coś koło stówy nawet. Na początku, czy mi się wydaje? A teraz spadł coś do pięciu? Nie wiem, wy już widzieliście. Cara Liss pewnie ona z trzydzieści będzie warta. Coś takiego obstawiam, ale naprawdę. Reshiram. Czekajcie, tu jest. Dziękuję. Jesteś najlepszy. Ja wiecie, że ja jak zamawiałem to najpierw Reshirama, a później mówię, nie no, wezmę drugiego. A się okazało, że mam siedem, a miałem jedną puszkę wziąć. Także Po pierwszej bardzo się opłacało. Bardzo. Już teraz jest zawaliście. Już teraz jest magicznie. O, widzimy się w kolejnym filmie. Chyba z Elite Trainer Boxa. Ja go już otwieram. Trzymajcie kciuki. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, kupujcie. Kupujcie, co kupujcie? Jak chcecie karty, no to wiecie już gdzie. Link w komentarzu, w opisie. Jak kupicie z tego linka, będę był ba- bardzo wdzięczny. Dzięki, że wytrwaliście do końca film dwadzieścia minut. O kurde. Dobra. Siema!